Witajcie ludziska w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest to dziki staw, chuj dziki. Mm, nie ma dostępu, zero, tam trzciny, tu trzciny, tu trzciny, tu trzciny. Są generalnie tylko trzy, a tak można powiedzieć cztery, pięć miejsc, gdzie można wędkować. Ale trzy to są gdzie, gdzie są ryby, a dwa to tam musi wejść ryba, żeby złowić. I generalnie mam trzy godziny. Pogoda no nie jest zadowalająca, ale mogło być gorzej, więc łowimy, zobaczymy, co się wydarzy. Jak coś, to będzie odcinek bez ryby, może i pierwszy. Bliska, zrobiłem taką płoć, zmieniłem miejsce, byłem tam, ta płotka, niech rośnie.
Lat temu.
czterdzieści.
I przyszłem na drugi dzień, złapałem uklejkę tego i też.
Był u mnie jakiś dziadek, opowiadał mi historię tego jeziorka, jakie było czterdzieści lat temu. Już szósta osoba przez rok czasu, kiedy znam to jeziorko. I mówię prawdę raczej, bo jak szósta osoba się trafia, to już no coś musi być na rzecz teraz coraz mniejsze. Same wzdręgi brały. Oprócz tej jednej dużej płotki na początku. I tam coś dużego się pojawiło. W ogóle na początku jak zarzuciłem, tam gdzie byli, byłem na początku, szczupak mi zaatakował, dlatego gadaliśmy teraz o szczupakach, o tym i mówił, że rok temu tutaj łapał nieraz półtorej kilo szczupaka. Tylko że nie wiem, jak tutaj zarzucić, może kiedyś trzeba dobrze nastawić, nie powiedział mi w którym konkret-, konkretnym miejscu, ale no. Może się kiedyś nastawimy, dobra, łowimy dalej, bo się spławia w ciul. Ludzikiska, zmieniłem miejsce, gdzie zawsze widziałem najwięcej dziadków. Taka soc-, soczysta wzdręga. Nie wiem, czy widzicie, ona jest gruba, nieduża, ale taka wow. Poczekajcie, położę was. Ja tylko ją odhaczę. W sumie się przyzwyczailiście niektórzy. Nowi się przyzwyczają. Ciulowo połknęła, wam powiem, ten haczyk. A ja mam poparzone palce, to jest najgorsze, więc sobie dłużej chyba. Albo stop, poczekaj ta. Dobra. Bo już po cięciu jest wzdręga. Niech rośnie. Niech płynie. I dużo ich tu jest. Połowimy zaraz więcej. Chyba, oby. To już trochę mniejsza, ale walczyła nawet dobrze jak na mało. Trochę za letką rzuciłem, ale dobra. Psz, kaczki przyszły, ja pierdolę.
I no dziadki mają dobre miejsce, co chwila brania. Tylko coraz mniejsze ryby. Ten problem. Bo za pierwszym raniem, którego nie zaciąłem, znaczy zaciąłem, tylko spieprzyła mi ryba, to około dwadzieścia mogła mieć. Ludziska jest coraz gorzej z wiatrem. Zaczęło, już zaczęło, przestało brać. Więc zmieniam znowu chyba miejscówę. W tym odcinku to może być normalne. Albo kiedy będą odcinki na tym jeziorze, tak on wygląda z tej perspektywy. Więc no. Ciekawie. <clears throat> Ta wzdręga pierwsza, która była duża, tutaj przypłynęła, ledwie przeżyła, ale jej pomogłem. Potem psz, nura dała, jak głupia. Więc no, ja biorę rzeczy, idziemy z powrotem tam, gdzie byłem na początku. Ludziska, nie uwierzycie, jaka płoć mi się zerwała. Oczywiście większą wiem, na przykład w odcinku piątym na moim kanale, gdzie kto oglądał, zapraszam. Była w chuj duża, to wystarczy. Ale nie aż tak duża, ale na to była piękna, na tym, na tym jeziorku. Dobra, łowimy dalej. Mam kolejną rybę! Taka mała wzdręga. Niech rośnie, łowimy dalej jakby co. Piździ jak wiadomo co. O kurde, bym się wywalił. Ludziska takie maleństwo mi wzięło. No chociaż na patelnię dobry. Niech rośnie. <clears throat> Ludziska, jestem tu z powrotem. Taka wzdręga, niech rośnie. Poszła. Niech sobie rośnie dalej. My łowimy też dalej. Dobra, zerwało mi się teraz dwie wzdręgi pod rząd. <clears throat> I chcę iść tam. E, tam zrobiłem swojego pierwsza lina w życiu. Może będzie drugi. A po pierwsze tam jest podobno najlepsza miejscowa. Więc trzeba sprawdzić, co się dziś stanie też tam, bo na każdym byłem. Raz, dwa, trzy, czwarty jest zajęty i tam jest ten piąty. Przyjdę na to najlepszą miejscówę, takie małe coś. Małe coś, czyli mała wzdręga. A bardzo się spławia. Tylko jak mi wzięła, to już niekoniecznie aż tak bardzo, ale dalej się spławia. <clears throat> Ludziska, przepraszam, bo jeszcze leżycie sobie. Mam nadzieję, że wam wygodnie. Kolejna. I to, że się spławia, to nie oznacza, że tam było lepiej. <laughs> Ale się może coś tu się kryje. Jeszcze połówmy. Jeszcze mam godzinę. Plus taki, biorą co minutę, nawet w sumie co zarzucę. Minus małe wzdręgi. Już wolę małe płoć, małą kleję, nie no, kleję to już nie. Leszcza, coś małego, tylko nie wzdręgę. Cokolwiek, tylko nie wzdręga.
Kolejna, tym razem było branie linowe, ale jest wzdręga. Niech rośnie, łowimy dalej. Z cierpliwością na prawdziwą rybę. Nie no, wzdręga to jest ładna ryba. Tylko żeby walczyła, to musi być większa. A nie, a tu dużych. Znaczy, brał mi tam, a tu nie. No, wróciłem na tą miejscówę. Taka wzdręga nieduża, ale cieszy. Ta już trochę cieszy. Nie przyznam, że... Przyznam, że cieszy. Dobra, popłynęła sobie. Spokojnie, ale popłynęła. Nie jak inne, jak tak wypuszczam, to wszystkie spieprzają. A ja nie chcę, żeby mi odstraszyła ławicy. Już trochę połowie. Jeszcze chwilę. Troszeczkę mam jeszcze godzinę, ale pół godziny połowie, bo też chcę um, no coś porobić w, w życiu.